Witam. Dzisiaj króciutko na temat pieca Ogniwo Eko Plus Plus szesnaście kilowatów, który mam zainstalowany w swojej kotłowni. Drugi miesiąc użytkowania. Brakuje, brakuje co prawda tygodnia, ale przychodzi potrzeba zasypania zbiornika kolejną dawką węgla. Według sterownika wychodzi, że zostało osiemnaście procent opału. Generalnie mogłoby jeszcze to z tydzień pochodzić. Pokazuje, że do około pierwszego października, pewnie ostrość nie jest najlepsza, że do pierwszego października ten opał powinien wystarczyć. Natomiast wydaje mi się, że w przyszłym tygodniu raczej nie będę miał czasu na to, a nie chciałbym sobie zawracać tym głowy. W związku z tym dzisiaj zasypiemy podajnik, yy, zbiornik. Również ten filmik nagrywam dlatego, że prezentowałem kociołek swoim znajomym, w rodzinie, kolegom. Generalnie byli bardzo zaskoczeni tak małymi gabarytami tego pieca, e, ponieważ do tej pory ich wiedza opierała się na tym, co widzieli w sklepach, gdzie w większości stoją kotły innych producentów i to są te kotły z e, wymiennikami poziomymi, które są dużo wyższe i większe. Bardzo dużym zaskoczeniem było to, że zbiornik jest na takim niskim poziomie i można dość łatwo e, uzupełniać w nim opał. A czy łatwo, to się zaraz okaże. Mam przygotowane <clears throat> pięć worków po dwadzieścia pięć kilogramów. Są otwarte, wietrzą się. Do tego wapno, ponieważ według pewnych opinii internautów dobrze jest to wapno mieszać z tym ekogroszkiem. Tak robię i szczerze mówiąc chyba się to sprawdza. Więc mniej gadania, przystąpimy do roboty. Ustawię tak aparat, być może Będzie to dobrze widać. Otwieramy zbiornik. Za chwilę włączy się alarm. A jeszcze pokażę taką rzecz. osiemnaście procent opału, które zostało. No to jest tyle. Trudno powiedzieć, czy to by na tydzień wystarczyło na samą ciepłą wodę. Może by i wystarczyło. Przy okazji warto też zobaczyć, że zbiornik jest kompletnie suchy. Zero wilgoci, zero jakiejkolwiek pary, skroplin i tak dalej. Oby, oby tak dalej. To powinno znacznie przedłużyć jego żywotność. Wstawimy to jeszcze raz. Będziemy sypać. Bez rękawic, bez niczego. Otwarty woreczek przechylamy. Sypujemy. Teraz bierzemy łopatkę i w miarę płaską, lekko czubatą łopatkę wapna budowlanego przesypuję ten węgiel. Rozmieszuję to. Specjalnie dokładnie to nie musi być. I kolejny worek.
Trzy woreczki są, teraz czwarty. Może zmieściłbym jeszcze piąty worek, ale, ale chyba nie ma takiej potrzeby. Zostawimy to na czterech workach, czyli kolejne sto kilogramów opału wrzucone i niech pracuje. Może w okresie zimowym będę sypał pod sam, pod samą pokrywę, ale na razie nie ma takiej potrzeby. Normalnie by to wystarczyło gdzieś na ten kolejny miesiąc, ale chyba od jutra będziemy już puszczać piecyk, a może nawet jeszcze dzisiaj na centralne ogrzewanie. Dwa razy już szedł, bardzo fajnie to pracuje. I co ważne, proszę sobie zobaczyć to, wielu przeciwników tych kotłów węglowych z podajnikiem twierdzi, że przy wsypywaniu opału jest syfu, kurzu, pyłu. Nie ma tu nic. Piec jest czysty.
Z tego węgla się nic nie kurzy, z tego wapna się nic nie kurzy. Jest elegancko. Kolejną czynnością byłoby, ale nie zrobię tego już przed kamerą, e, wprowadzenie odpowiednich danych do sterownika, ponieważ ten e, kocioł czy ten zbiornik nie posiada automatycznego czujnika e, mierzącego ilość aktualną opału, tylko trzeba to wprowadzić ręcznie. Czytałem tam gdzieś w opiniach internetowych, że trzeba zastosować taki wzór: ilość opału razy pięć minus pięćdziesiąt i wychodzi czas, e, jaki trzeba wprowadzić do sterownika, czyli czas, na jaki wystarczy tego węgla do kolejnego etapu załadowania. Generalnie raczej się to sprawdza. A korzystając z okazji, przy okazji oczywiście, otworzymy sobie wymiennik. Można sobie go wyczyścić, czyli zrzucić opał, znaczy nie opał, tylko z niego popiół. Jaki ten popiołek jest, nie wiem, czy będzie widać, wezmę latarkę. To jest taka mąka, co gromadzi się na tym, na tych zawirowaczach i, i spada później do popielnika. Kocioł oczywiście jeszcze nie był mechanicznie w żaden sposób czyszczony, czy ręcznie. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda popielnik. Chodzi to około półtorej tygodnia. Ups, trochę się tu wysypało do przodu. Nie jest dobrze, ale to też jest do opanowania. Z tyłu widać to, co leci z wymiennika. Sam popiół, a z przodu jakieś takie, takie przepalenia grubsze, ale one są bardzo kruche. Generalnie nie ma tutaj żadnego nieprzepalonego węgla. Wezmę tylko rękawice i przepchnę to na środek szuflady. To jest, to jest po około półtorej, no niecałe dwa tygodnie zgrzania plus te dwa dni, kiedy kocioł szedł na centralne ogrzewanie.
E, taki delikatny mankament, ale nie wiem, z czego wynika. Być może, być może źle jest wypoziomowany sam palnik. Kocioł sypie wszystko po prostu do przodu. Z boków bardzo ładnie, tam są takie blaszki, to zlatuje do szuflady, ale z przodu nie ma tej blaszki i, i przesypuje się, widać. Aczkolwiek powiem szczerze, że dopiero dzisiaj to zauważyłem. Zaraz to pozamiatamy. Aktualnie kocioł nie pracuje. Wszystko powyłączane. No gdzieś tam ta śruba powoduje to, że to wszystko wylatuje tu przodem bardziej i bokami, a nie idzie do tyłu. Ale to nie jest problem żaden. Nie wiem, czy widać. Tam nie ma. Jest delikatny pyłek. No po dwóch miesiącach. No kurczę, to jest kocioł w końcu węglowy, więc chyba ma prawo być tam coś jakiegoś syfu. Wziąłbym jeszcze hak. Może coś tam poszkrobiemy. Nie wiem gdzie. No słuchajcie, to takie coś to jest w kotłach peletowych. Taki dosłownie pyłek, blachy czyściutkie. U góry trochę zawiało, zbyt gwałtownie otworzyłem klapę. Zaciągnęło popiołu. No to samo to. Nie wiem, czy sobie tak dobrze radzę z tą kamerką i z latarką. No to wymagałoby już zrzucenia po dwóch miesiącach, ale tym to się zajmę jutro. Tu jest płyta szamotowa. Tu się trochę zgromadziło rzeczywiście tego pyłu. Ale tak jak mówię, po dwóch miesiącach to chyba ma prawo. Ale to jest taki pył dosłownie, jak pokazują na filmikach z kotłami peletowymi. Prawie nic. Żeby nie powiedzieć dosłownie nic. No i tutaj ten popiół, który się zatrzymuje przy tych drzwiczkach. Jest to tyle dobre, że to właśnie po otwarciu tych drzwi nie wylatuje. Potem można tu fajnie tylko zmieść do środka. Tak naprawdę to dobrą sprawą byłby tu chyba odkurzacz do tego kotła, a nie jakieś szkrobaczki dziwne.
Zaraz sobie tu omieciemy to, co wypadło. Generalnie to jest nic. Po dwóch tygodniach nie można narzekać. No. Tym razem byłoby to chyba wszystko. Może wpadnę na jakiś pomysł, jeszcze coś wymyślimy przy nagraniu kolejnym. Na pewno coś nagramy, jak już piec pójdzie pełną parą na ogrzewanie domowe. Zobaczymy wtedy, jak to wychodzi kosztowo, na ile taki zbiorniczek węgla wystarczy. Trochę jest może i mały, ale, ale jest jaki jest. Co dwa tygodnie można przyjść i go zasypać, to nie problem. Albo latem raz na miesiąc. No. Jedna moja taka uwaga do producentów tych kotłów, którzy być może to oglądają, albo i nie, to może to, że ta informacja o tym, ile jest tego węgla w zbiorniku, jest dość ważna do użytkownika. I jeśli to nie jest oczywiście oczujnikowane, nie ma jakiegoś wskaźnika elektronicznego, pomiaru elektronicznego, który to pokazuje, byłoby dobrze, nie wiem, przykładowo, zamiast tych naklejek, które stosują na tych pokrywach, zrobić jakąś wycinkę z materiału odpornego na temperatury, no bo tu ogień raczej nie występuje, ale jakaś podwyższona temperatura może jest, tak żeby po prostu użytkownik mógł podejść, popatrzeć. A, dobra, jeszcze jest, wystarczy dzień, dwa, tydzień. Na pewno byłoby to czymś nowym. Albo na tej klapie, albo z boku. Na klapie lepiej, bo z boku by się brudziło. Może ktoś kiedyś wykorzysta taki pomysł. A może sam sobie kupię taką klapę i wytnę z jakiegoś materiału, coś się zastosuje odpornego na wysoką temperaturę, ale przeźroczystego, żeby można było podglądać bez otwierania tej pokrywy. To na tyle. Dziękuję. Do następnego razu.